Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przeżywamy już czwartą niedzielę Wielkiego Postu i dzisiaj chciałbym, abyśmy oddali Panu Bogu całą naszą przeszłość. To, co bardzo często nas blokuje, czasami jest dla nas taką kulą u nogi, że ciągle wracamy, nie mogę czegoś zrobić, ponieważ w przeszłości coś się wydarzyło, ktoś mnie zranił, mam jakieś kompleksy. Dzisiaj starajmy się to życie, które otrzymaliśmy, to nieraz niepoukładane, nie takie, jakbyśmy chcieli, zanurzyć w Bożym miłosierdziu. Zapraszam. Kochani, dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania pierwszego czytania. Jest to czytanie z pierwszej księgi Samuela. Pan rzekł do Samuela: Napełnij oliwą twój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Kiedy przybył, spostrzegł Eliaba i powiedział: Z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. I Jesse przedstawił Samuelowi 7 swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu: Nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego: Czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł: Pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego: Poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł: Wstań i namaść go. To ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. Moi drodzy, jest to przepiękna historia tego, że Pan Bóg patrzy zupełnie inaczej niż człowiek. Człowiek patrzy na to, co jest na zewnątrz, natomiast Bóg przede wszystkim patrzy w serce. Ja gdy myślę o tym niezwykłym powołaniu Dawida, wywyższeniu go przez Boga, to przypomina mi się takie świadectwo, które bardzo mnie osobiście dotknęło.
Wydarzenie miało miejsce na rekolekcjach naszej wspólnoty Gloriosa Trinita. Te rekolekcje prowadził ksiądz Andrzej. I wiecie o tym, że zawsze jest tak na naszych rekolekcjach, że dzień rozpoczyna się Eucharystią, mszą świętą, a kończy adoracją Najświętszego Sakramentu. I są to dwa takie najważniejsze momenty. I właśnie wtedy, na pierwszej mszy, pierwszego dnia, otwarcie całych rekolekcji, ksiądz Andrzej powiedział, że nikt z nas nie może wybrać ram do swojego życia. Ale to, co jest w środku, to już jest nasze. Ten obraz, który malujemy w trakcie naszego życia, jest nasz. Co to oznacza? Zaczął wyjaśniać, że nikt z nas nie mógł wybrać ram, to znaczy nikt z nas nie mógł zdecydować, w jakim czasie się urodzi, w jakim miejscu, czy urodzimy się w rodzinie biednej czy bogatej, czy zostaliśmy przyjęci przez rodziców wielką miłością, bo wyczekiwali nas, czy też odwrotnie, byliśmy od początku odrzuceni, niechciani. Jak wyglądały te warunki, w których się urodziliśmy? Czy tam był dobrobyt, czy też brakowało wszystkiego? Więc jest mnóstwo takich elementów, na które my po prostu nie mieliśmy żadnego wpływu, nie mogliśmy o tym zadecydować. To są te ramy, w które zostaliśmy wrzuceni. I ksiądz Andrzej kontynuował, mówiąc, że czasami jest tak, że człowiek otrzyma od życia takie przepiękne ramy. To znaczy ludzie patrzą i mówią, to dziecko ma wspaniały start w życie, dobry dom, kochająca rodzina, bardzo bogaci, uzdolnieni. On też widać już, że będzie bardzo zdolnym człowiekiem, na pewno wiele w tym życiu osiągnie. I niestety, ale bardzo często później okazywało się, że ten człowiek, który zapowiadał się tak dobrze, który miał taki wspaniały start, później to, co zrobił ze swojego życia, to był jakiś banał, jakaś porażka. Znaczy ten obraz, który powstał w środku, był taki, że nikt nie chce na niego spojrzeć. Ale bywało też odwrotnie, że ktoś otrzymał od życia takie ramy bardzo brzydkie, nieatrakcyjne. Kiedy wydawało się na początku, to jest ktoś skreślony, że ten człowiek nic w życiu nie osiągnie. Ale to, co zrobił później, jak zaczął współpracować z Duchem Świętym, okazało się, że chociaż ramy brzydkie, to w środku jest arcydzieło. I moglibyśmy analizować świadectwo życia wielu świętych, którzy dokładnie potwierdzają tę prawdę. I moi drodzy, zobaczcie, on opowiedział właśnie, podarował tę myśl na początku, na pierwszej mszy. I wyobraźcie sobie, że tego dnia wieczorem, podczas adoracji Najświętszego Sakramentu, wydarzyło się coś niezwykłego.
Nasza wspólnota modliła się i w trakcie modlitwy, w trakcie adoracji, w monstrancji pękła hostia. Coś, co normalnie się nie zdarza. Osobiście nigdy nie słyszałem, żeby coś takiego się wydarzyło. I oczywiście kapłan zinterpretował to, mówiąc: zobaczcie, Pan Bóg chciał nam potwierdzić tę myśl, że monstrancja to jest rama. To, co jest najważniejsze, to jest to w środku. A więc to jest to życie. I Pan Bóg mówi, jeśli oddasz mi swoje życie, jeśli pozwolisz, że ja je wezmę w swoje ręce, to ono pęknie. To znaczy zmieni się to, co jest w twoim życiu teraz przekleństwem, po to, żebyś mógł otrzymać życie zupełnie nowe. I to była zachęta od samego Boga, żeby wejść głęboko w te rekolekcje. I wyobraźcie sobie, że później cały tydzień ćwiczeń duchowych i ostatni dzień, ostatnia adoracja przed wyjazdem już do domu, w trakcie modlitwy pękła monstrancja. Niesamowity znak. Zobaczcie, monstrancja, czyli ta rama. I wtedy kapłan, patrząc na to, mówi tak: ta rama nie zależała od nas. Nie mamy na nią wpływu. Ale jeśli zaufamy Bogu, to On jest w stanie zmienić nawet to, co jest po ludzku nie do zmienienia. To, co od nas nie zależy. Jest w stanie dać nam nową historię. Czy uświęcić naszą historię. Ona przestanie być nasza, stanie się Boża. I moi drodzy, gdy spojrzymy na Dawida, to on wbrew pozorom nie otrzymał takiej przepięknej ramy. Zobaczcie, gdy prorok przyszedł do jego domu, to poprosił jego ojca, Jessego, zgromadź wszystkie swoje dzieci, wszystkich swoich synów, będzie u ciebie uczta. I Jesse zaprasza swoich synów, wyprasza właśnie taką ucztę, ale nie zaprasza najmłodszego syna, każe mu paść owce. Wyobraźcie sobie, co ten chłopiec mógł czuć. Wiedział, że w jego domu będzie takie piękne spotkanie. I być może nawet prosił: tatusiu, chcę być z wami. Nie, ty masz być w tym czasie na polu. Więc, moi drodzy, to był chłopiec, który był odrzucony przez najbliższą sobie osobę, przez swojego ojca. Do tego stopnia, że kiedy prorok mówi, chyba musisz mieć jeszcze jednego syna, bo Pan Bóg mi powiedział wyraźnie, że jeden z twoich synów jest wybranych, ale to żaden z nich.
To jeszcze Jesse musiał się chwilę zastanowić, żeby sobie przypomnieć, że rzeczywiście jeszcze jednego ma. Więc, moi drodzy, to jest chłopiec, który był w pewien sposób pogardzany, odrzucany i który nosił w sobie pewnie to zranienie z domu. Jako tego ostatniego, tego niegodnego, nie tylko tego, który zajmuje przy stole ostatnie miejsce, tylko tego, dla którego miejsca nie ma w ogóle. I być może ktoś z was ma taką sytuację, gdzie czuje się takim piątym kołem u wozu, zupełnie niepotrzebnym, że inni, gdy patrzą, to mówią, lepiej, żeby ciebie nie było. Albo może ktoś ma taką historię, która jest bardzo bolesna. Historię z domu rodzinnego, ze szkoły, może coś się wydarzyło na początku edukacji, jakieś wyśmianie, wykluczenie i teraz ten balast nosimy ze sobą. I moi drodzy, Pan Bóg chce nam powiedzieć, że ta historia, ona nie musi ciebie blokować. Że ten, w którego wierzymy, jest większy od historii. Ten, któremu zaufaliśmy, jest potężniejszy niż ten grzech przekleństwa, który nas kiedyś zaatakował. Wyobraźcie sobie, że jakieś 2 tygodnie temu miałem takie spotkanie, które zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Otóż spotkałem pewną kobietę, która kiedyś 26 grudnia jechała samochodem i zobaczyła na środku ulicy stojącą małą dziewczynkę, 4-letnią. Zatrzymała się, wyszła, a ta mała stała na środku ulicy i bała się ruszyć, bo samochody jechały w jedną stronę i w drugą. Więc ta wzięła ją do swojego samochodu, zobaczyła, że ona jest cała zmarznięta, łzy jej na policzku zamarzały. I ta mała dziewczynka mówi jej tak: mama zatrzymała samochód, otworzyła drzwi, wysadziła mnie, drzwi zamknęła i odjechała. Więc ta kobieta zadzwoniła, żeby poinformować taką pomoc socjalną, że znalazła dziecko na ulicy i usłyszała w słuchawce, że no wie pani, jest teraz 26 grudnia, dzisiaj nic nie załatwimy. Niech pani ją zabierze ze sobą do domu, a 3 stycznia skontaktujemy się i my zajmiemy się tym dzieckiem. Więc ona, gdy zabrała tę dziewczynkę do swojego domu, to mówi, że ona na początku, jak mantrę, powtarzała tylko jedno zdanie. To małe dziecko płacząc powtarzało ciągle tylko słowa: ty swoje dzieci kochasz, a mnie nikt nie kocha. I płakała. I kiedy zasypiała, ta kobieta była przy niej, a mała trzymała ją mocno za rękę, bo się bała, że ona odejdzie. Więc kiedy 3 stycznia zadzwoniła ta pani z pomocy socjalnej, mówi: przywieź nam dziewczynkę.
A to odpowiada: ja jej nie przywiozę. Jak to jej nie przywieziesz? Ja jej nie przywiozę, bo już jedna osoba ją odrzuciła, już matka ją odrzuciła. Ja nie będę tą drugą. Jeśli ją chcecie, to musicie przyjechać i mi ją zabrać, bo ja jej nie odwiozę. I ona tę dziewczynkę ostatecznie zaadoptowała, ona u niej została. Ale moi drodzy, ta kobieta to jest osoba całkowicie oddana Panu Bogu, która żyje Ewangelią i która obdarzyła tę dziewczynkę tak wielką miłością, nie swoją, ale miłością Bożą, że ostatecznie zaleczyła te rany, które powstały. To nie była dziewczynka, której brakowało ojca, bo ona otrzymała miłość Boga Ojca. Ona otrzymała miłość matczyną. Nie od tej kobiety, bo ona nie była jej matką, ale otrzymała przez tę kobietę od Boga miłość matczyną. I opowiadała właśnie ta jej opiekunka, że był taki czas, kiedy ona nad nią pracowała, tak formowała ją, uczyła wszystkiego, że ta mała chciała mieć argument, mówiąc, że a nie, ja nie mogę, bo ja jestem odrzucona, bo jestem gorsza. Znaczy, chciała, żeby cały świat się nad nią litował, a to mówi, to nieprawda. To nie jest prawda o tobie. To twoje stare życie, którego już nie ma, ty otrzymałaś nowe życie. I ty nie masz wracać do tamtego. Pan Bóg dał ci nowe życie. I masz żyć i masz walczyć o życie w pełni, o życie szczęśliwe, życie piękne, bo Pan Bóg takie dla ciebie zaplanował. I moi drodzy, zobaczcie to, o czym mówi święty Paweł. Zapominając o tym, co za mną, wytężam siły ku temu, co przede mną. Ja biegnę ku wyznaczonej mecie, ku Chrystusowi. Dlaczego mam zapomnieć o tym, co za mną? Bo to, co za mną, jest już u Boga. On to zabrał. Więc razem chciałbym, żebyśmy razem z świętym Ojcem Pio pozwolili Chrystusowi zabrać naszą przeszłość. Zabrać wszystko to, co jest źródłem naszych kompleksów. Zanurzyć tę przeszłość w przestrzeni miłosierdzia Bożego. I właśnie z Ojcem Pio pomodlić się. Dobry Boże, moją przeszłość polecam Twojemu miłosierdziu. Teraźniejszość polecam Twojej ogromnej miłości. A przyszłość składam w ręce Twojej opatrzności. Amen.